Witam Was z zamku w Łęczycy. Dzisiaj postaram się Wam przybliżyć uzbrojenie wczesnośredniowiecznych wojów słowiańskich, a szczególnie tych za czasów Mieszka pierwszego, Bolesława Chrobrego oraz Mieszka drugiego. W Łęczycy, w której właśnie się znajduję, możecie zobaczyć liczne znaleziska archeologiczne pochodzące właśnie z tego okresu. Są tutaj też liczne znaleziska broni, groty strzał, włóczni, toporów oraz miecze pochodzące z okresu średniowiecznej Polski. Poza tym w tym muzeum znajdującym się w zamku powstałym w czasach Kazimierza Wielkiego możecie zobaczyć także wystawy etnograficzne, artystyczne, a także wejść na wieżę widokową tego zamku. Wracając do naszych wojów wczesnopiastowskich. Oni składali się przede wszystkim z dwóch takich kategorii, która była bardzo różniąca się od siebie, która była używana w zależności od tego, co chciał książę osiągnąć. Jedną z tych kategorii to była drużyna książęca, czyli nieduża, ale elitarna jednostka, która stale służyła księciu w jego wyprawach przede wszystkim zagranicznych, a w, w czasach pokoju ci ludzie nie musieli być cały czas pod bronią, mogli spokojnie zajmować się swoimi rodzinami i swoimi gospodarstwami, bo często oni po prostu mieli także swoje gospodarstwa rolne i tam y, zajmowali się uprawą roli oraz hodowlą zwierząt, ale jednak siłą rzeczy zawodowo byli wojownikami i te gospodarstwa bardzo często było, były obsługiwane przez ludność służebną, którą oni na przykład pozyskiwali w trakcie swoich wypraw wojennych i ci wtedy niewolnicy służyli na ich gospodarstwach, a oni mogli spokojnie oddać się rzemiosłu wojennemu. Drugą kategorią wojowników w tamtych czasach byli kmiecie, którzy stanowili pospolite ruszenie, którzy byli wzywani pod broń tylko w sytuacjach nagłego zagrożenia danego terytorium. Oni nie byli brani na dalekie ekspedycje wojenne. Oni też nie byli wyposażani przez księcia, oni byli tylko zobowiązani do obrony danego terytorium, szczególnie grodów, które były takim kluczowym elementem obrony naszego terytorium. Zacznijmy od tych pierwszych wojowników, którzy stanowili elitę, którzy później przekształcili się stopniowo w rycerstwo i w szlachtę, ale w dziesiątym wieku oczywiście nie możemy jeszcze mówić o nich jako o rycerzach. W ogóle rycerz jest to słowo pochodzenia niemieckiego od Ritter, czyli jeździec.
Ci wojowie posiadali najlepsze dostępne uzbrojenie w tamtych czasach, które było bardzo drogie, ponieważ było wykonane z wysokiej jakości żelaza. I takim przede wszystkim wyznacznikiem woja wczesnośredniowiecznego był miecz. Broń bardzo skuteczna, ponieważ miała dwa ostrza i mogła zadawać ciosy również kując, czyli zarówno ciosy siekane, jak i pchane. Do tego nie łamały się te miecze, były wytrzymałe i w konfrontacji z włóczniami czy toporami, które były to żelazce osadzone na drzewcach, miecze okazywały się znacznie, znacznie lepsze. Poza tym miecz też jest znacznie lepiej wyważony w stosunku do oszczepu czy włóczni, czy też toporu i dzięki temu można nim wymachiwać znacznie, znacznie szybciej. Kolejnym elementem, na który mogli pozwolić sobie tylko ci najlepsi wojowie, były hełmy. Hełmy, które wykonane były też z wysokiej jakości żelaza, które w tamtych czasach było trudno osiągalne, a również, jak wiecie, wczesne średniowiecze to jest brak na naszych terenach zupełnie wszelkich zbroi płytowych, więc te kawałki żelaza stapiane w środku, żeby stworzyć hełm, były szczytem technologicznych osiągnięć tamtych czasów. Pancerze, które nosili ci wojownicy, to były przede wszystkim kolczugi, ale też zdarzały się zbroje skórzane, które w większości przypadków nie przetrwały wcale do naszych czasów, no bo wiadomo, w naszej glebie skóra rozpada się bardzo łatwo. Kolczugi były niezwykle drogim ekwipunkiem tamtejszych wojowników i oczywiście nie każdy wojownik Bolesława Chrobrego taką kolczugę posiadał. Kolczuga złożona jest z około dziesięciu tysięcy małych kółeczek, które trzeba było najpierw ręcznie wykonać, a później to wszystko połączyć. Jeden człowiek wykonywałby całą kolczugę przez około pół roku, pracując codziennie. Także możecie sobie wyobrazić, jak ogrom pracy wymagało stworzenie takiej zbroi. Wczesnośredniowieczna drużyna Mieszka czy Bolesława liczyła maksymalnie kilka tysięcy wojowników. Taka też była skala w ogóle wojskowości w tamtych czasach, że praktycznie niespotykana była armia licząca dziesięć tysięcy wojowników. Po prostu wynikało to z problemów logistycznych związanych z zaopatrzeniem tak dużej ilości ludzi. Wtedy Gęstość zaludnienia była bardzo nieduża, więc wyżywienie w marszu dziesięciu tysięcy wojowników byłoby bardzo, bardzo trudne. Tak więc te bitwy, o których uczymy się, które miały miejsce we wczesnym średniowieczu, to były zwykle walki pomiędzy kilkoma tysiącami a kilkoma tysiącami po drugiej stronie. Ci wojownicy, tak jak wspomniałem, praktycznie wszyscy jeździli konno, natomiast byli też właśnie ci wojownicy z pospolitego ruszenia, którzy już konno zwykle nie jeździli i którzy musieli wyposażyć się zwykle na własny koszt, żeby stanąć do walki. Stąd też nie było u nich praktycznie w ogóle profesjonalnego wyposażenia, takiego jak żelazne hełmy, kolczugi czy miecze. Oni walczyli tym, co mieli pod ręką, tym, co używali na co dzień, co nie znaczy, że to nie była broń skuteczna. Czyli taki wojownik mógł sobie wykonać bez problemu drewnianą tarczę, która świetnie sprawdzała się jako pancerz, szczególnie przed strzałami. Miał taki wojownik włócznię, którą na co dzień używał do na przykład polowania na jelenie. Miał topór, nie różniący się praktycznie niczym od tego, który używał do rąbania drewna, i oczywiście posiadał łuk. W tamtych czasach łuk to było podstawowe wyposażenie mężczyzn już od czwartego roku życia. Łuk to była pierwsza zabawka dziecięca, a później łuk służył oczywiście do polowania na drobną zwierzynę. Także Słowianie, zresztą nie tylko Słowianie, świetnie posługiwali się łukami. Więc tacy lekko zbrojni wojownicy wyposażeni w łuki, włócznie, topory, tarcze, byli też bardzo zdatnym wojskiem, o czym nieraz przekonali się najeźdźcy, szczególnie ciężko zbrojni Niemcy, którzy próbowali wtargnąć na nasze terytorium i tutaj próbowali doprowadzić do walnej bitwy. Jak możecie zauważyć, w całym wczesnym średniowieczu było tylko kilka walnych bitew na naszym terenie. Nasi książęta i królowie starali się rozstrzygać walkę z Niemcami tak, jak to było najlepiej po ich myśli, czyli wojną partyzancką. I do tej wojny partyzanckiej właśnie świetnie nadawali się ci lekkozbrojni słowiańscy wojownicy, ponieważ oni mogli bardzo szybko przemieszczać się przez gęste lasy i atakować przeciwnika, yy, łapiąc go w pułapki. Wyobraźcie sobie ciężkozbrojny hufiec niemieckich rycerzy, niech ich będzie pięćset, przemierzający gęsty las, oczywiście traktem, ale jednak yy, poza tym kilkumetrowym traktem był już gęsty słowiański las. Rozciągnięci oni byli na długich, długich setkach metrów i nagle zostają zaatakowani z wszystkich stron przez Słowian, którzy obrzucają ich oszczepami, strzelają do nich z łuku, po czym znikają w gęstwinie, bo są lekko uzbrojeni i świetnie znają teren. Niemcy w stosunku do takiej strategii byli niemalże bezbronni, dlatego też między innymi bardzo często na wyprawy wojenne przeciwko Polsce Niemcy używali Słowian połabskich, którzy byli traktowani przez nich jak remedium na naszych sprytnych wojowników chowających się w lasach. Tak samo było z przeprawami przez rzeki. Rzeka była naturalną barierą, która stanowiła mm, granicę i którą było łatwo obronić. Łatwo było właśnie zebrać grupę łuczników, którzy byli w stanie przeprawę ochronić przed liczną armią, a nawet jeżeli nie zatrzymać ją całkowicie, to znacznie spowolnić jej postępy, co dawało czas na zebranie pozostałych posiłków do obrony tego odcinka terytorium.
Takimi oto słowami Ibrahim ibn Jakub, kiedy odwiedził kraj Mieszka, opisał jego wojowników. Pobiera Mieszko podatki, idą one na żołd dla jego wojowników. Co miesiąc przypada każdemu z nich oznaczona ilość. Ma on trzy tysiące pancernych wojowników podzielonych na oddziały, a setka ich znaczy tyle, co dziesięć secin innych wojowników. Daje on tym mężom odzież, konie, broń i wszystko, czego tylko potrzebują. A gdy jednemu z nich urodzi się dziecko, Mieszko każe mu wypłacać żołd od chwili urodzenia, czy będzie płci męskiej, czy żeńskiej. A gdy dziecko dorośnie, to jeśli jest mężczyzną, żeni go i wypłaca za niego dar ślubny ojcu dziewczyny. Jeśli zaś jest płci żeńskiej, wydaje ją za mąż i płaci dar ślubny jej ojcu. A dar ślubny jest u Słowian znaczny. Jeśli mężowi urodzą się dwie lub trzy córki, to one stają się powodem jego bogactwa. Jeśli mu się urodzi dwóch chłopców, to stają się oni powodem jego ubóstwa.
I wreszcie kluczowym elementem obronności naszego terytorium były grody. Grody, które okazało się, mimo że były bardzo technologicznie, powiedzmy, prymitywne, bo już od czasów celtyckich na naszych ziemiach budowano fortyfikacje ziemne, mimo to do dwunastego wieku okazywały się one być bardzo skuteczne. Przykładem jest chociażby najazd niemiecki z tysiąc sto dziewiątego roku, kiedy to Grody Śląskie obroniły nasz kraj przed bardzo silną niemiecką armią. Takie grody były skonstruowane z wałów ziemnych lub też wałów skrzyniowych, skonstruowanych ze skrzyni wypełnionych kamieniami i ziemią.
Na szczycie tych wałów znajdowała się palisada, często też yy, boki tych wałów otoczone były ostrokołem, który dodatkowo miał zniechęcać przeciwnika przed zdobyciem takiego wału. Dzięki temu gród z niewielką obsadą mógł bronić się przez wiele miesięcy przed nawet dziesięciokrotnie większymi siłami przeciwnika, ponieważ wdarcie się na tak wysokie i strome wały jest bardzo trudne, szczególnie kiedy mamy spadające na głowę kamienie. Jesteśmy czasami polewani wrzącą wodą, a przede wszystkim przeciwnik ostrzeliwuje nas namiętnie z łuku. Zmierzch grodów obronnych na naszym terenie tak naprawdę to jest trzynasty wiek, kiedy okazuje się, że ta forma obrony staje się niewystarczająca przeciwko przede wszystkim najazdom ze wschodu. W trzynastym wieku Polska boryka się przede wszystkim z najazdami mongolskimi oraz litewskimi i te narodowości już dają sobie radę z naszymi dawnymi słowiańskimi grodami. Dopiero dlatego Kazimierz Wielki zaczyna na masową skalę budować zamki kamienne czy też ceglane, aby ta nowa forma obrony była adekwatna na nowe czasy, jakie nadeszły. I takim też zamku właśnie wykonanym z cegły jesteśmy tutaj. Jest to zamek w Łęczycy, który powstał w czternastym wieku za właśnie panowania Kazimierza, który prowadził te ogromne inwestycje na skalę ogólnopolską. I w tym zamku też możecie właśnie zobaczyć nie tylko pozostałości wczesnośredniowiecznego uzbrojenia, ale również późnośredniowieczne miecze oraz pancerze, które są tutaj prezentowane na wystawie stałej, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam.